Nowy iPhone? Dlaczego nie? Może być twój, ale tego dowiesz się na końcu wideo. Gdzie kupujemy? Czy kupujemy na stronie producenta? Nie. Z życia wiem, jak kupowałem poprzednie, że dostawa jest opóźniona. Zamów teraz. Wersja 128? Nie, nie, nie. Wersja 15 plus? Nie. Złoty to jest żółty, to nie jest złoty. Tak chwilowo niedostępny. Zawiodłem się. Zawiodłem się, żebym ja nie mógł kupić? Oj nie. To przechodzę do innego sklepu. Ty, no puścili mi 60 reklam, że jest do sprzedaży, nigdzie nie ma. Patrz, wykupiliście wszystko? Nie macie jednego dla mnie? Nie ma nic. Wszystko wykupione. Ty, no nigdzie nie ma. Produkt został wyprzedany. Co to się tyle tego włącza? Przejdź dalej. Taki iPhone może być zupełnie za darmo twój, gdyż nawet 8000 zł, albo nawet więcej, jeśli tego pragniesz, jeśli tego chcesz, może zawitać na twoim koncie, gdy znajdziesz moje wideo i zrobisz własne rozeznanie. I będziesz mógł sobie kupić, tak jak ja, iPhone'ika 15. By szczęście zawitało w twym sercu. Pozdrawiam, polecam.